Dzień dobry kochani, nagrywam się po raz drugi, ponieważ okazało się, że całą poprzednią scenę, że tak powiem, nagrałam po prostu w slow motion, więc witam Was w kolejnym vlogu. Jest sobota rano dla mnie i powiem Wam tak, odpuściłam sobie dzisiaj już drugi tydzień z rzędu trening mój poranny o dziewiątej, taki z aeroboxu, bo to są bardzo wymagające te treningi i takie bardzo kondycyjne i po prostu ja ostatnio jestem bardzo zmęczona. Nie wiem, czy to kwestia tego, że za dużo, że tak powiem, napierdzielam w ciągu tego dnia, czy o co chodzi, czy jakaś faza księżyca, ale stwierdziłam sobie, że zamiast iść i się zajeżdżać na treningu, gdzie jeszcze tak, wczoraj zrobiłam swój planowy trening i jutro mam jeszcze trening do zrobienia, więc stwierdziłam po prostu, że dzisiaj pójdę po prostu pobiegać, bo się ostatnio zajarałam, pooglądałam sobie parę vlogów na temat tipów, jak biegać i powiem Wam, że wróciła mi ochota na bieganie. Ja kiedyś biegałam w ogóle bardzo dużo, jak na mnie. I pomyślałam, że sobie wrócę do tego. Super by było w ogóle biegać dwa razy w tygodniu, a póki jest piękna pogoda, a dzisiaj wróciło w ogóle lato do Szczecina, więc lipcopad na razie jest skończony, na te dwa dni przynajmniej. I na razie wracamy do trybu letniego, więc ja sobie tutaj przygotowałam właśnie taką, takiego tosta, opieczony chlebek. Mam taki akurat żytni, bez drożdży na zakwasie. Do tego masło orzechowe i dżem jabłkowy. I po prostu to sobie zjem jaki, jako taki... A, i cynamon i sól oczywiście. I to sobie zjem jako taki dopalacz, że tak powiem, przed, przedbiegowy, żebym miała siłę. Więc za chwilę będę jadła. A tak w ogóle to ja już dzisiaj jestem po zrobieniu zakupów na targu. Kupiłam po prostu czterdzieści podwójnych jajek. Do tego też kupiłam mnóstwo owoców, wiecie, truskawki, chociaż truskawki już takie są lekko winne, że tak powiem. Czereśnie, maliny, już Wam pokazuję. No powiem Wam, że jest taka obfitość nadal na, na rynku. Tutaj mam ogóreczki kiszone albo korniszone, już nie pamiętam jakie wzięłam. Tu mam ogórki zielone właśnie, szczypior, cebula czerwona, w ogóle z cebuli czerwonej będę robiła piklowaną cebulę. Jak chcecie, to Wam pokażę. Albo po prostu Wam pokażę. Zakładam, że chcecie. Borówki w końcu kupiłam, bo stwierdziłam, że jak teraz nie kupię, to po prostu przegapię je. A tego bym nie chciała, bo ja mam taką tendencję. To w każdym razie powiem Wam, że tego jest taka obfitość i mnogość na targu, że aż po prostu żal nie brać, a jednocześnie tak trudno to przejeść, żeby to w ogóle miało sens w takiej codziennej diecie. To tak, ja szamam swoją, swojego tosta, zabieram się za ogarnianie tutaj zakupów i za jakieś dwadzieścia trzydzieści minut idę pobiegać. Także Dzisiaj popracuję sobie nad bazą tlenową, także na luźniutko trzydzieści trzydzieści pięć minut biegu i myślę, że to będzie na tyle, na, jeśli chodzi o mój dzisiejszy trening. No, także to, to tyle chyba, co chciałam powiedzieć. Dziękuję za uwagę i miłego oglądania życzę oczywiście. Pranko wstawione, łyk wody kokosowej. W ogóle woda kokosowa to są znakomite elektrolity. Telefon jest, słuchawki są, klucz do domu jest. Flokuś zostaje w domu. Kiedyś próbowałam z nim biegać, ale Floki to jest krótkodystansowiec. Dobra, no to co? Szybki outfit check i lecimy. Matka dziwnie się zachowuje przed tym lustrem, nie? No, ja wiem. <laughs> Właśnie się zorientowałam, że zapomniałam nałożyć S P F na twarz. Mam nadzieję, że się nie postarzeję nagle o pięć lat. No a jeśli chodzi o tą bazę tlenową, to po prostu pilnuję. O, tak jak teraz, żeby nie było więcej niż puls sto pięćdziesiąt w moim przypadku. Uff, uspokoić oddech. Trochę trudno się biega i gada. No dobra, mogę ruszać dalej. Nie zdążyłam nagrać, ale zegarek mi pokazał, że mam plus dwa do wydolności.
Także jak mam za wysoki puls, to albo zwalniam, albo po prostu robię marszobieg tak zwany. I jak mi tylko spada puls, to wtedy znowu zaczynam truchtać. I przy tym wszystkim w ogóle jeszcze staram się oddychać przez nos. Takie moje tipy. Ja już wracam z mojego okrążenia. Powiem Wam, że bardzo trudno jest biegać powoli. Tak w tej strefie drugiej właśnie tętna. Dosłownie parędziesiąt metrów i muszę robić marsz. Ale jest jak jest. Cieszę się, że wyszłam tak naprawdę. Ale to tylko też mnie utwierdza w tym, że dzisiaj na tym aeroboksie to bym chyba wyzionęła ducha. Skoro co kilkadziesiąt metrów mam już takie wysokie tętno. No, ale tak, z drugiej strony aerobox na pewno nie jest w strefie drugiej. To jest bardziej u mnie ta już strefa końcówka trzeciej, a nawet już czwarta strefa tętna. Także wracam do domu i myślę, że dzisiaj, jak już w końcu wróciło lato, to oprócz prania, na ba- które wywieszę na balkonie, to też pomaluję takie stare obrazy na biało, tak żeby po prostu przygotować je na jakieś moje twórcze wizje. Uff, lecę dalej. Właśnie wróciłam z małego spaceru po centrum handlowym. Tam jeszcze odebrałam paczki po drodze, ale byłam w McDonaldzie i kupiłam sobie szejka z kawą, tą nowość. I powiem Wam, <laughs> że jest to dobre, ale to jest tak jakby w smaku taki miks jakby takiej kawy, kawy mrożonej, kawy lodowej z proszku i po prostu mega słodkiego szejka waniliowego, czy tam śmietankowego. No taki to jest deser kawowy, bym powiedziała. Jak na taki powrót lata, który mamy dzisiaj, myślę, że jest spoko, ale chyba już nie będę tego kupowała. Wolę po prostu zwykłą kawkę z mlekiem owsianym. Jest naprawdę mniam. Proszę nie zwracać uwagi na ten bałagan w tle, ale chciałam Wam pokazać, ponieważ kupiłam słodycze, zdrowe słodycze i zrobię z Wami tutaj unboxing. Nie wiem, czy jesteście fanami daktyli, ale jeśli nie jesteście, to te pokochacie. Kupiłam trzy smaki daktyli. Zaczęło się od daktyli o smaku kwaśnego jabłka. Te daktyle poznałam, jak byłam na wyjeździe w Helsinkach w czerwcu i znalazłam je w sklepie.
Ups. I powiem Wam, że naprawdę one są przepyszne, mają bardzo dobry skład. Składniki: daktyle dziewięćdziesiąt dwa procent, błonnik z korzenia cykorii, tłuszcz roślinny kokosowy, naturalny aromat i kwas jabłkowy. To naprawdę smakuje jak te żelki, a to są daktyle. No i to jest właśnie ym, pierwszy smak, który kupiłam. Drugi smak, którego nie znam, to sour cola. No i ostatnie y, słodka brzoskwinia. I te daktyle, tutaj jest napisane, że one pochodzą, w sensie są przygotowywane w Danii. Ja nie widziałam tych daktyli ani w Carrefourze, ani w Auchanie, więc no mega się cieszę na nie, bo to będzie taka moja słodka przekąska, jak będę miała ochotę. Także no polecam, polecam Wam serdecznie, bo te jabłkowe przetestowałam, a te, te wierzę, że będą też pyszne. Albo wiecie co? Od razu spróbujmy tą kolę. Przecież jestem zapchana słodkim po tym, po tym szejku kawowym, ale czego się nie robi dla moich kochanych widzów. Mmm, pachnie jak takie cukiereczki, jak wiecie co, jak te lizaki. A, i co jest bardzo ważne, jak się je te mm, daktyle, to uważajcie proszę na resztki pestek, bo to jednak są owoce i no... Tak jak, jak, tak jak się kupuje orzechy na przykład włoskie i trzeba uważać, czy nie ma kawałek skorupek, no to tak samo tutaj. Mega. Smakuje jak po prostu lizaki o smaku coli z dzieciństwa. Pewnie do tej pory je robią, te chupa chupsy. Pyszne. Ojeny. Pyszne, zdrowe, pełne błonnika. No ale wiadomo, to są same węgle, więc tak naprawdę trzeba uważać z ilością, bo na sto gram produktu to ma aż sześćdziesiąt dziewięć gramów węglowodanów, no i dwa przecinek dwa gramy białka. Ale są przepyszne. Ja swoje kupiłam na Allegro. To nie jest y, zbyt tania przekąska, bo zapłaciłam około dziesięć złotych za jedną paczkę. Ale też szczerze, dzięki temu, że to tyle kosztuje, po prostu nie będę przesadzać z ilością. Polecanko! <laughs>
A few moments later.
Tu mam taką stertę obrazów, tak naprawdę obrazu jednego. Chodzi o to, że ten obraz jest podzielony na, na kilka części, w zasadzie to na raz, dwa, trzy, cztery, na pięć części. I ja postanowiłam to rozebrać, że tak powiem, i właśnie chcę go pomalować na biało jako podkład i dzięki temu zyskam pięć nowych podobrazi, które no, są tak naprawdę tak zwaną i dosłowną czystą kartką. Będą w zasadzie, będą. A będę zamalowywała to po prostu białą akrylową farbą. Myślę, że dwie warstwy wystarczą, ale zobaczymy. W ogóle y, od, odkryłam dawanie obrazom drugiego życia jakoś chyba rok temu.
Kiedy babcia mnie poprosiła, czy mogłabym jej przemalować właśnie taki obraz kupny, gdzie miała jakieś tam słonie czy coś tam. I ja po prostu powiedziałam, pewnie babciu, zrobiłam taki właśnie tryptyk. Jeżeli jesteście ciekawi, jak mi to poszło, no to na pewno mam rolkę na Instagramie i też jest short na YouTubie, więc podlinkuję, jakbyście chcieli zobaczyć. Ja myślę, że to był świetny, świetny projekt i po prostu chcę zrobić coś podobnego tutaj. Właśnie chcę, żeby to były takie obrazy nie trójwymiarowe, kurczę, jak to się nazywało? Strukturalne, o, strukturalne. Didn't I treat you right now? Didn't I? Du-du-du. Da, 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 da. A teraz zapraszam Was na przepis na piklowaną cebulę, która się nadaje do wszystkiego. Pierwsze co to sparzam ją, czyli zalewam wrzątkiem, po czym od razu przecedzam przez sitko, po czym zabieram się za robienie mikstury, która nam zapikluje tą cebulkę, czyli dodaję wodę, ocet jabłkowy, sól, cukier, pieprz. I to wszystko mieszam w szklanym pojemniku. Dorzucam naszą sparzoną cebulę. Zamykam pojemnik. Mieszu, mieszu. Po czym dodaję dla ostrości, to jest taki opcjonalny składnik jalapeno ze słoika, takie trzy cztery łyżki. Mieszam, zamykam i zostawiam na noc w lodówce. Teraz mała przekąska. I zabieramy się za szarpany szponder, chociaż to może być tak naprawdę każdy inny kawałek mięsa, wołowiny albo wieprzowiny. To, co robię, to przyprawiam ją kminem i takim miksem do karkówki, który już ma w sobie sól. Przygotowuję wolnowar, mój ukochany crockpot. No i patelnię, ponieważ najpierw przesmażymy mięso. Ja użyję masła klarowanego do tego. Sprawdzam, czy patelnia nie nagrzewa mi się za mocno, po czym kładę mięso i obsmażę je z każdej strony, oprócz jednej, która jest kością tak naprawdę, po to, aby zamknąć wszystkie smaki i soki w mięsie, zanim włożę je do crockpota. W ogóle to jest pierwszy raz, kiedy zdecydowałam się przygotowywać szponder. Byłam bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie. Dobra, czas na przełożenie obsmażonego mięsa do crockpota, czyli do wolnowaru. Po czym zabieram się za przygotowywanie tego, w czym ten, to mięso będzie się gotować, czyli dodaję bulion.
Daję liście laurowe, suszony czosnek, ja akurat mam taki w płatkach, trochę kulek ziela angielskiego. Daję też pieprz biały, który jest troszkę mocniejszy niż pieprz czarny. Nacieram też mięso musztardą. Dolewam trochę octu jabłkowego i też natrę mięso takim sosem barbecue, bo akurat w tym stylu po prostu chciałam, aby to mięso było przygotowane po prostu. Także wszystko już gotowe. Przykrywam teraz wolnowar, ustawiam na, na noc na osiem godzin i widzimy się jutro. Sprawdźmy, jak wygląda mięso. Pachnie obłędnie. No, wygląda y, też pięknie. Tak naprawdę powiem Wam, że mięso się po prostu rozchodziło w widelcach, jak je wyciągałam. Kości same wychodziły po prostu z, z mięska. Oddzielam jakieś żyłki, jakieś tłuste miejsca. Rozdzielone mięso, poszarpane takie już zalewam delikatnie bulionem po to, aby nie było zbyt suche. Resztę wlewam sobie do słoika po to, abym miała na taki może a la ramen później, why not? Mięso chowam do lodówki, no i czas na posprzątanie. No a ostateczny produkt wygląda tak. Bajgiel z mięskiem szarpanym, do tego piklowana cebula, szczypiorek, mniam. A ta cebula również pasuje w ogóle do innych dań, tak jak mówiłam, tutaj akurat śniadanie moje, wersja z tostem z awokado, pasztet na boku i jajecznica. Aż Floki nie wierzył, że ta cebula naprawdę pasuje i jest pyszna i jest po prostu do wszystkiego. Także dziękujemy, kochani, za oglądanie, pozdrawiamy i zapraszamy do kolejnych odcinków naszego życia. Pa!